Cześć, witam Was bardzo serdecznie 29 maja 2024 roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut i ten odcinek będzie ostatnią analizą w tym tygodniu. Zaczynamy pomału długi weekend, część z Was pewnie wyjeżdża, ja również wyjeżdżam, więc mnie nie będzie, będę dostępny na pewno na Discordzie, troszkę może na Twitterze, ale Was też nie zostawię z gołymi rękami, więc dzisiaj wlatuje codzienna analiza, jutro sobie możecie odpocząć, zachęcam Was do wbijania na Twittera, tam będą jakieś wpisy, ale za to w piątek już nagrałem dla Was materiał, który jest dosyć długi, trwa ponad 37 minut i nie będzie to na temat codziennej analizy, bo wiadomo, że taką analizę trzeba robić praktycznie na bieżąco, bo się wszystko dynamicznie zmienia, ale nagrałem dla Was film o 18 stronach internetowych, które ułatwią nie tylko początkującym, ale w szczególności początkującym osobom poruszanie się na rynku krypto. Będą to różne strony informacyjne o kryptowalutach, będą to wskaźniki, będą to dane on-chain, więc wszystko Wam pokażę. Wszystkie strony będą dostępne w opisie pod filmem. I co najważniejsze, praktycznie wszystkie strony są dostępne darmowe. Jest część stron, które można również sobie rozszerzyć o wersję płatną, ale myślę, że dla osób początkujących jak najbardziej wystarczy darmowa wersja. Będzie też dodatkowo jeden wskaźnik na TradingView, którego będziecie mogli sobie bez problemu tutaj dodać do ulubionych i z niego korzystać. Więc wszystko będzie w materiale piątkowym. Już on jest wrzucony na YouTube i czeka na publikację o godzinie 12 w piątek, więc ten materiał wylatuje. Myślę, że Wam się bardzo przyda. Część stron jest w języku angielskim, ale myślę, że teraz tutaj tłumacze w przeglądarkach dosyć dobrze sobie radzą, więc jak najbardziej Wam, myślę, się to przyda. Dajcie znać, jakie byście chcieli kolejne takie materiały, które Wam ułatwią poruszanie się nie tylko na rynku krypto, więc myślę, że tutaj dam radę zrobić dla Was jakieś takie fajne materiały informacyjne, które będę mógł wrzucać ewentualnie w dni, w które nie dam rady zrobić codziennej analizy. A po takim długim wstępie lecimy sobie już do naszych wskaźników.
które zaczynamy oczywiście od CoinMarketCap, gdzie Bitcoin wzrósł w ciągu 24 godzin o niecałe 0,25%, Ethereum prawie 1% na minusie, a największe wzrosty zaliczył WIF, prawie 20% wzrostu. Największe spadki zaliczyło Pendle 7,2%, ale pamiętajcie, to są tylko i wyłącznie kryptowaluty z pierwszej setki na CoinMarketCap. A my lecimy dalej, wskaźnik strachu i chciwości poziom 72, a Altcoin Season Index dzisiaj podskoczył nam na poziom 43. No i zobaczmy sobie mapę likwidacji. Aktualnie widzimy, że nie zgarnęliśmy tych likwidacji tutaj powyżej 69 tysięcy. Jest ich dosyć sporo. Mamy też likwidację w okolicach 67 tysięcy, ale myślę, że ta górna strefa jest dużo bardziej kusząca. Zobaczmy, jak to wyglądało w liczbach w ostatnich 24 godzinach. Zlikwidowaliśmy prawie 119 milionów dolarów, z czego longów było prawie 71 milionów, a shortów 48 milionów. I lecimy do trzech newsów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy na temat Binance'a, który otrzymuje wyrazy uznania od Gala Games za pomoc w odzyskaniu bitcoinów w sprawie włamań o wartości 200 milionów dolarów. O tym mówiliśmy już ostatnio, więc zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania tego materiału, a my lecimy dalej. Aave Network ma być uruchomione, ma uruchomić własną sieć blockchain po aktualizacji do wersji czwartej, więc to jest też ciekawa informacja na stronie Bybita, można o tym przeczytać. Również ten artykuł wrzucam Wam pod filmem. No i trzecia na stronie investing.com. Cena bitcoina dzisiaj stała na poziomie 68 tysięcy dolarów w obliczu obaw dotyczących stóp procentowych. No i ryzyko MTGOX maleje, więc tutaj również ciekawy artykuł. Wszystko oczywiście w opisie pod filmem. A my lecimy teraz do wskaźników Maximusa. Widzimy tutaj dużo więcej zleceń po stronie sprzedażowej, ale po stronie zakupowej mamy też na poziomie 67 500. Też spora ściana nam się rysuje, więc można spodziewać się jakiegoś odbicia właśnie w tych rejonach. A lecimy sobie teraz do wskaźników ProCharts.
które po ostatniej awarii, tutaj widzimy, jeszcze nam się do końca rezerwy Bitcoina nam się nie odświeżyły, ale widać ewidentnie, że wskaźnik CBR pokazuje, że dalej tutaj instytucje przewodzą na rynku krypto, więc tak to wygląda aktualnie na wskaźnikach. Ciekawe wskaźniki właśnie będą również w tym piątkowym materiale, więc tam Was odsyłam. Będzie tam naprawdę spora baza wiedzy, szczególnie dla osób początkujących. A my lecimy sobie tutaj do kilku wykresów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Zaczniemy sobie oczywiście od Bitcoina, który o poranku przetestował nam 69 prawie praktycznie tysięcy. No i teraz pomału leci testować tutaj dolne rejony 67 tysięcy dolarów. Ja osobiście liczę na jeszcze jedną podbitkę, sam mam osobiście longa na Ethereum, ale dzisiaj postaram się robić jakieś większe ruchy na dźwigni, więc bardzo możliwe, że tutaj sporo moich pozycji się pozmienia. Ja aktualnie już wszystkie moje pozostałe pozycje oczekujące pousuwałem. Dzisiaj będę robił dosyć sporą aktualizację, więc dzisiaj pewnie wlecą jakieś nowe pozycje do ustawienia się. No ale cały czas czekam z Ethereum i ze srebrem, bo tylko te dwie pozycje mam aktualnie otwarte. Póki co widzimy, że mocno nam tutaj Bitcoin po tych swoich strefach się odbija. No i zobaczymy, czy faktycznie spróbuje dolecieć aż do pełnych 67 tysięcy. Ja osobiście bardzo w to wątpię. Warto zwrócić uwagę, że dominacja Bitcoina też troszkę spadła, ale altcoiny nie wyglądają tutaj, jakby chciały lecieć do góry. No i też wskaźnik Altcoin Season Index pokazał nam tutaj wzrost, no ale po altcoinach tego jeszcze nie widać. Zobaczmy sobie Ethereum, który teraz aktualnie 3795 dolarów. No i teraz walczy ponownie w okolicach poprzedniego dołka. No i zobaczymy, czy będzie chciało lecieć niżej. Oby nie, no bo jak mówiłem, ja mam tutaj jeszcze longa odpalonego. O poranku trochę się tutaj Ethereum zachowywało, jakby chciało polecieć znowu wyżej, no ale widzimy, że Bitcoin mocno go ściąga z powrotem w dół. Mam nadzieję, że jednak dostaniemy tutaj odbicie i wyjdę chociażby na zero, no ale nie będę tutaj aż tak przeżywał, jeżeli będę zamykał na stracie, bo poprzedni short, który był otwierany tutaj z górki, dał dosyć spory zapas tutaj do rozgrywania dalszych pozycji na dźwigni, więc póki co siedzimy tutaj i obserwujemy.
No i ale tak jak mówiłem, na pewno dzisiaj wlecą jakieś większe zmiany w moich pozycjach. Albo będziemy dokładać i uśredniać, albo zamykać, otwierać nowe pozycje, więc wiele się dzisiaj może wydarzyć. Wy też nie sugerujcie się tym, co mówię w tym momencie, bo nagrywam to o godzinie 10 rano i zanim ten materiał zostanie wypuszczony, to tutaj już wiele decyzji może się pozmieniać. Ja staram się Wam na bieżąco mówić, co się tutaj aktualnie dzieje. A my lecimy dalej, bo kilka kryptowalut mi dzisiaj mocno zaciekawiło, chociażby Litecoin, który odbił się po raz kolejny idealnie w punkt na 84 dolary. No i próbuje nam tutaj spadać, tak jak całe krypto aktualnie, ale myślę, że zjazd do 80 dolarów nie będzie aż taki możliwy. Jak widzimy, póki co zatrzymaliśmy się na 82 dolary i 80 centów. No i zobaczymy, czy będzie próba zjazdu poniżej 82 dolarów. Ewentualny wzrost faktycznie może nam dać kolejną próbę testowania 84 dolarów, no i ewentualne skalpowanie delikatne ceny, co niektórzy akurat dużo bardziej potrafią wykorzystać w krótkim terminie niż zagrywki długoterminowe, które czasami okazują się mało przydatne. A my lecimy dalej. 1INCH, który zrobił kolosalny wzrost z 41 centów. Dosłownie w kilka godzin wzbił się na poziom 48 centów. No i teraz zatrzymał nam się na wsparciu w okolicach 45,5 centa. I póki co nawet te spadki na krypto nie spowodowały przebicia tego wsparcia, więc na razie utrzymujemy się cały czas powyżej i to może dać nam fajny boost do dalszych wzrostów na 1INCH. A my lecimy dalej. Kolejny coin, który wart jest uwagi, to AGLD, który utrzymuje się bardzo podobnie do 1 incha powyżej swojego wsparcia na dolar 32 praktycznie centy. Tutaj już kilkukrotnie zaliczaliśmy to wsparcie, no i za każdym razem odbijaliśmy do okolic dolar 38 centów. Wiem, że jest to małe odbicie, ale patrząc tutaj po wskaźnikach tych na dole, widzimy, że jest spory potencjał do ewentualnych jeszcze wzrostów, nawet tutaj powyżej dolara i 50 centów. Jest to co prawda możliwe w bardzo krótkim terminie, jeżeli oczywiście nam tutaj Bitcoin na to pozwoli. Póki co za każdym razem, kiedy tutaj odbijamy się od wsparcia, próbuje nas ściągać z powrotem na dolar i 32 centy. A my lecimy dalej. Kolejną kryptowalutą na dzisiaj jest INJ, która, ja sobie może tutaj troszkę oddalę, która była ostatnio już w naszych nagraniach, gdzie bardzo fajnie tutaj testowała tą linię trendu wzrostowego, gdzie odbijaliśmy się praktycznie za każdym razem, kiedy się tutaj dostawaliśmy, ale z tego względu, że wskaźniki nam pokazują tutaj dosyć mocne przegrzanie już w okolicach 26 dolarów 80 centów, już zaczyna nam delikatnie cena reagować. Myślę, że spadek tutaj maksymalnie do okolicy 25 dolarów, no i później dalszy rajd wzrostowy, co może tutaj mocno napędzić dalszy wzrost na INJ, więc tutaj cały czas warto mieć to na uwadze. A teraz lecimy zobaczyć sobie Cake, który dzisiaj zrobił potężny wzrost, gdzie dostaliśmy strzał o praktycznie ponad 46%. Był to co prawda mocny, szybki strzał, który zakończy się prawdopodobnie zjazdem tutaj do podstawy tego wystrzału, do okolic 0,7 centa. No i trochę szkoda, bo zaliczyliśmy tutaj ten strzał powyżej 1 centa, przebiliśmy cenę, ale cena szybciutko wraca z powrotem, więc widać, że tutaj była bardzo szybka akcja. Ja nie miałem ustawionego nawet żadnego alertu na tym wykresie, więc dopiero zdziwiłem się rano podczas przeglądania wykresów. No i trochę szkoda, bo można było to jakoś fajnie rozegrać na dźwigni oczywiście. No ale trudno, ja osobiście mam trochę w portfelu, no ale nawet przy takim wystrzale nie chciałbym pozbywać się tych wszystkich moich coinów. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest OKB, czyli token giełdy OKX, gdzie no niestety, ale po przebiciu wsparcia na 47 dolarów 89 centów zaliczamy kolejne wsparcie na 46 dolarów. No i to jest już dosyć drastyczny spadek. Jak sobie zobaczymy na trochę większym interwale, no to tutaj potencjał do dalszych spadków jest jeszcze spory. No i kolejne takie wsparcie dopiero w okolicy 40 dolarów, więc spadek może być dosyć drastyczny. No a zwróćcie uwagę, no, że tutaj może wydarzyć się sporo, szczególnie biorąc pod uwagę, że lubi OKB mocno strzelić, więc radziłbym tutaj uważać. A jeżeli ktoś próbuje zgarnąć sobie trochę spotowo coinów, no to myślę, że jak najbardziej można ustawiać się ze zleceniami dużo, dużo niżej. Może akurat przy jakimś głębszym zejściu coś fajnego nam się może otworzyć, no i zgarnąć w dosyć pokaźnej cenie tokeny. A my lecimy już do ostatniego wykresu na dzisiaj, czyli render. Render tutaj mocno cały czas walczy z tą żółtą strefą, no i mamy kolejne wbicie w dniu dzisiejszym właśnie do tej strefy. No i szkoda bardzo tego wzrostu, który był praktycznie z 9 dolarów 90 centów. No i doleciliśmy do 10 dolarów 65 centów, czyli wzrost był na poziomie 7,7%. No i ten spadek bardzo szybko został wykonany, więc widzicie, że tak jak mówiłem już wielokrotnie, wzrosty odbywają się dużo dłużej niż spadki. Spadki bywają gwałtowne, no i odbywają się w dużo krótszym czasie. Może dlatego właśnie ja bardzo lubię grać shorty, bo shorty dużo szybciej dają zarobić niż longi, ale pamiętajcie, longi są dużo bezpieczniejsze, no bo cena może rosnąć w nieskończoność, no a shorty zatrzymają się na poziomie zera. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam długiego, przyjemnego weekendu. Pamiętajcie, w piątek wlatuje materiał na temat tych 18 stron, które mogą nam bardzo mocno pomóc w tradingu. No i mam nadzieję, że z nich będziecie korzystać i zachęcam Was jak najbardziej do pisania w komentarzach, o czym byście chcieli materiał. Ja postaram się nagrać, jeżeli faktycznie będzie taka potrzeba, no i będę widział w tym jakiś fajny content dla wszystkich, aby wszyscy mogli skorzystać ewentualnie właśnie z takich materiałów. No a materiały o tych stronach, które niektórzy nie potrafią znaleźć, myślę, że każdemu się przyda, bo nawet osoby, które są dosyć mocno zaawansowane w tradingu, mogą tutaj nie korzystać właśnie z tych stron, a myślę, że to super będzie game changer dla specjalnie nowych uczestników. Jeszcze raz dzięki za wszystko i do usłyszenia się z codzienną analizą krypto dopiero w poniedziałek, więc do usłyszenia, trzymajcie się, hej.